To była cudowna praca. Cudowna praca i bardzo mile ją wspominam, przede wszystkim ze względu na Kawalerowicza, który był wspaniałym człowiekiem, świetnym reżyserem i partnerem. To jest ważne, żeby ten, z kim pracujesz, żebyś mógł na niego liczyć w każdej sytuacji. I Kawalerowicz był taki. Czyli między nami duża różnica. On poza tym wielki reżyser, a ja dopiero robię drugi film. Bo zrobiłem Ostatni dzień lata z Konwickim i złapali mnie na, na tym, na hali zdjęciowej w Łodzi i mówią, że Hager proponuje, żebyś ty zrobił zdjęcia do filmu. Dla mnie to było wyróżnienie, no się cieszyłem tego. No i z Kawalerowiczem żeśmy... Ale ja patrzę, że oni na hali poszerzają wagony. Przerabiają wagony i chcą poszerzyć. Ja się pytam, coś, co wyście zwariowali, że, bo wagon jest postawiony na hali, na, na szynach stoi z resorami, ze wszystkim wagon sypialny, dokładnie do, przywieziony. A oni poszerzają, no bo mówi i z kamera, i ten nie zmieści się w korytarzu, a tu to są przewidziane sceny korytarzowe, że kamera będzie prowadziła aktora, to tamto nie tego. No i ja tu zaprotestowałem i zaproponowałem, żeby takie, jakie są, były naszą dyspozycją, a my musimy się pomieścić w tym normalnym wagonie. No i przez dziesięć dni z Kawalerowiczem żeśmy cały scenariusz przejechali taki te, teoretycznie, ale próbując przejścia z kamerą, z tym tam, jeździliśmy na Warszawa Czyste, tak bliżej Włoch czy Ursusa, już nie pamiętam, ale w każdym razie, gdzie były tory nieużywane i ten nasz wagon stał i my żeśmy sobie przez kilka dni to wypracowali, że czy ja mam rację, bo Kawalerowicz chciał sprawdzić, że no i ale w końcu zgodzili się, że no i kierownik produkcji był zadowolony. No a pociąg to była robota niesamowita. Tam wagon stał na szynach prawdziwych, prawdziwy wagon na prawdziwych szynach z resorami, ze wszystkim. Z jednej strony były stawiały trzy projektory filmowe, które puszczały, to znaczy na których można było przeglądać materiały, które są za oknem. No. Dlatego trzy projektory. I my żeśmy kombinowali, tam było kilku też operatorów starszych, którzy się włączali do nas, żeby, za, żeby wszystko wymyślić. To myśmy wymyślili, jak jechać, żeby za oknem uciekał plener, a my stoimy na dworcu.
Statyw i na statywie bęben. Ten z, fol- z taką specjalistą folią, naciągnięty bęben taki. I jak go puściłeś, to latał, światło latało po oknach, po oknach wagonu. I można było w lewo, w prawo, do tyłu, do tyłu i zawsze, że pociąg jedzie, bo ucieka wszystko za oknem, jedzie. I światło na ścianach też jedzie, jakby to nocne zdjęcia. No i różne takie, poza tym ja wchodzę do wagonu i to już tego wagon jedzie, wisi sznurek i wisi. No mówię, musi się sznurek ruszać, bo pociąg chodzi. Dwie dechy sześciometrowe z jednej i drugiej strony podłożone pod resory, podłożone i na końcach tych siedział jeden dyżurny i drugi dyżurny. Jak jechaliśmy, ja mówię, chłopaki, jedziemy! <laughs> To oni trzęśli dupą, przepraszam. I to, i to chodziło, i to cały wagon był cały czas w ruchu. Wstajemy! Jak tak. I takie rzeczy były to na wagę złota, bo to było ten. I zrobione to było bardzo fajnie. Później, jak na przykład scena z, ze Zbyszkiem, który jedzie na stopniach wagonu na zewnątrz i wpada na most, pociąg wpada na most. Prawda? To już Kawalerowicz wymyślił, że łomotem, łomotem, no i ten obraz był widoczny, bo z projektora szedł ten, bujanie szło z wiadomo skąd, ale łomot ten Kawalerowicz dorysował, to znaczy zrobił tak i prawdziwy przejazd przez ten. I takich rzeczy było tam kilkadziesiąt.